Siema, z strony MichaV, to jest Five Nights at Freddy's Help Wanted 2. Pora wrócić do normalności. Dawno nie grałem w tę grę. Jak ostatnio mogliście widzieć, no zupełnie inne gry, inna gra się pojawia, w sensie, że CS2. I to nie jest ostatni film z CS-a. Będzie ich więcej. Tak samo z, mogę tutaj zaspoilerować, będzie Portal 2 Multiplayer. I tak, mam już te rzeczy na dysku. Potrzebuję je tylko zmontować. Dobra, dzisiaj zajmiemy się Sister Location. Przeszedłem Ballora Gallery. Ja nie wiem, czy ja to mówiłem w poprzednim odcinku już, czy nie. Ale przeszedłem to, ale mi się nie nagrało. To było dawno. No zacznijmy sobie od Breaker Roomu, bo czemu by nie? Push the handles forward to complete the circuits and charge the gauges. Use the megaphone of Phantom Freddy to keep him away. Starto. O kur...
Calm down.
Ale to jest głośne! Gdzie on jest?
Calm down and go back to sleep. No one is here. Nope. No one is here. Nope. No one is here.
Wypierdalaj na scenę!
You must be hearing things silly. <laughs> Calm down and go back to sleep. No one is here. Calm down and go back to sleep.
Aaa!
No.
O kurwa. Taka jest creepy. O kurwa. Są 3 minuty filmu dopiero. Ja pierdzilę. Ja chyba zrobię dedykowany odcinek dla Sister Location w Help Wanted 2, tak mi się coś wydaje. Już tak szczerze mówiąc. Możemy Fazcade'a sobie przejść. O, proszę bardzo. Czemu byż nie? Ja zrobię dedykowany odcinek dla Sister Location. Fikaj. Witaj, Karni.
I had a feeling I'd be seeing your ugly mug again. You're here by yourself. How sad. How about we try something a little bit more challenging?
Mam kulę! Aha, bo kulami będę teraz rzucał. I to jest całkiem niezłe.
I need to be fit!
To a co się stanie, jak nie trafię?
Ktoś tu jest? Nie. O, ominąłem 2T. Oj. Hit 20 ball trigger. Dostałem osiągnięcie.
Reach for the sky.
Nie wiem, czy ja dobrze to robię. Powiedzmy, że chyba tak. Przynajmniej to nie jest takie straszne jak Sister Location.
You should have known where to find you.
No nie. Nie umiem tak robić, ale... A, czyli teraz one będą mi przeszkadzać, tak?
I need to be fit!
Okej. Dobra, rozumiem. Tam była moneta. Ale ja nie mogłem się ruszyć. Trash gang! Oh my god. Ale tam była moneta fioletowa, to ja...
Does it hurt when they pull your strings?
Ja wiem, że ona podpowiada, że ona mówi jakieś hinty do właśnie minigierek, w których można coś znaleźć. New task available, check the computer. A co ja robię? A, musiałbym Bonka Bon. Tego nie mogę. No, spróbuję Bonka Bon. Ale skupienie musi wlecieć, nie? Ludzie. Ja wiem chyba tyle, że tutaj coś tutaj łazi chyba. Ja to muszę odganiać. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewien do końca.
Okej. Ojcz. Czy... Nie, tu nie ma hintów, bo jakby... Nie wiem, no zobaczymy. Tyle się dowiedziałem od pana Mrówy. Dawno trochę... Jezu, w tamtym roku się tego dowiedziałem. O, fuck. A osiągnięcie jest za to, co? Nie no, okej, spoko, mi to tam pasuje. Aha, to czemu ja wcześniej zginąłem? Jakby w poprzednim odcinku ja zginąłem. Bonka Bon Poster. Okej, spoko. Nie wiem. Podejrzanie dziwne. Mrs. Hippo, czy powiesz mi... O, pierdolę się przestraszyłem. <laughs> A mogę te balony rozbić? Nie, aż szkoda. Tu mam jeszcze Foscade. DJ Music Man, dobra. Dzisiaj zajmiemy się Foscade'em. Następny odcinek spróbuję. Postaram się nagrać, żeby to było Sister Location. Tak typowo, typowo.
Congratulations! As part of your superstar party package, you are entitled to private DJ lessons with the Music Man. Everyone wants to be a DJ, and you are no different.
To prawda, nie jestem inny.
An example will play.
Lubię muzykę, lubię gotować bity.
Use the controls in front of you to match that example. If you are unsure of your music loop, refer to the visualizer on
Pominąłem tutorial. Ależ ty jesteś gorący, god damn. Na VR-ze to byłoby lepsze odczucie. Okej. Git. Let's go. Aha, czyli mam zrobić to samo.
Tylko bez tych piorunów. Zajebiście się trafiło, muszę przyznać. Dlaczego ty jesteś taki brudny, mi powiedz? Ty byłeś czystszy, jak dobrze pamiętam. Żółty, okrągłe, takie czerwone i staffbot. Okej. Nie wiem czemu, ale to mi przypomina trochę lody na patyku. Więc tak będę na to mówił, okej?
It has been determined that you have sufficient musical talent. You may proceed to lesson 2 on your next visit. Additional charges may apply.
Myślałem, że to będzie trudniejsze. Ja zauważyłem, że strasznie speedrunuję te gry. I to bardzo. Nie wiem, jestem inny. Okej. Bonnie Bowl. Nie, ja myślę, że powinniśmy teraz próbować coś innego. Na przykład Ticket Booth. Kapitan Foxy Logride. Shoot targets to get a high score. Serio? Wow. Muszę strzelać, by mieć wysoką pozycję.
Welcome to Captain Foxy's Cowboy Adventure. Use them there hand cannons to shoot anything that moves. Aim to get a high score, or I'll give ye the old cactus keel haul.
Okej.
Have a rootin' tootin' time. Yee-har! Keep your hands and feet in the ride at all times, or ye'll end up like me. You're liable to get wet.
Okej. Nie wiem czemu, ale to mi trochę przypomina szeryfa z Valoranta. Ale tu jest ciemno.
Set sail for adventure.
Ła, nie trafiłem. Okej. Chyba wszystko strzeliłem. Stalowa wełna. Okej.
Ahoy, cowpoke!
Wszystko strzeliłem? Oj, chyba nie. Dobra, chwila, chwila, chwila. Tu mi może coś wyskoczyć? Ej, bo mi tutaj chyba może coś wyskoczyć, prawda? No to mogę dostać jumpscare. Ja nie chcę. Ej, cykam się trochę. I mam trochę zbroję obsraną, pomocy.
Będę strzelał, ręce do góry. Ja nie żartuję. Ej, bo ja chyba skręciłem w lewo.
This here's a robbery. Make with the loot.
Chyba GG? Oj, nie GG, będzie jeszcze mroczniej, prawda?
We be not responsible for any maimings that might happen on this here ride.
Dostałem osiągnięcie o znalezienie alternatywnej drogi na tym. Właśnie w Log Ride. Nie. Ła! Okej, czy ja to będę musiał zamykać? Okej. A wiedziałem, że coś tu się odwali. Mow, dupę. Nie! Ja chyba nie... Game over. To... Co tu robi drut? Ja chyba nie musiałem zbierać tego wszystkiego tam, tylko mogłem od razu zamknąć drzwi, prawda? W każdym bądź razie ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.